Siema.
No, siema.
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 Macie broń?
Nie, nie mamy właśnie, lipa w chuj.
No ja mam, ja mamy w dwóch, ale reszta nie ma, ja wam po pokażę plan. Kubuś, ty masz broń, co nie?
O kurwa, nie do wody!
Nie, nie do wody, nie do wody, proszę. Nie. Nie, zobacz jak ten leci bokiem. <laughs> O, ale miałeś farta. Ale miał farta.
Soczku.
Ja pierdolę.
Nie mogę, nie mogę strzelać ani nawet celować.
Co ta Audi taka chujowa?
No, no to... Patra, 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 patra.
Nie to, że chujowa, tylko że ślizga.
Ale że Polonez Audi kładzie.
trzysta pięćdziesiąt. Ale trzysta pięćdziesiąt jedzie. A wy ile jedziecie?
Moim bardzo szybko. Już jadę. Co on cię blokuje? P
O kurwa!
Wysiadają do ciebie!
No i życia.
E, wsiadaj!
Życia.
O, ale mamy tutaj ten jackpot.
Co tam się
Czekaj, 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 szybko uciekajcie, bo zakładniki, zakładniki chcą czerwoni nas porwać. Szybko jedźcie.
Rura,
Włączcie R P, włączcie wszyscy R P. R P wszyscy, dobra, dobra, na razie.
Chłop z kałachem tak on podszedł do nas, ty.
Sam się porwi.
Ty dawaj go.
Co ty się robi?
Bierzcie go. Bierzcie, dawaj go, pakuj go do Poloneza, powiedz, żeby wsiadał, e. Odezwij się, pękła guma. Powiedz, żeby się ładował.
Siadaj do auta, kurwa.
Nie mają psychiki.
Dawaj.
Pakuj walizę do nas, szybko.
Czekaj.
Nie ma czasu, szybko.
Roty.
No on nie ma R P.
Co?
Dawaj, ściągaj gacie, ruchaj się.
Dobra.
Ty, ona leży na jebana. Mdleje, kurwa. Celuję w głowę X D.
A, śmietnik kurwa niesie.
To jest R P, dawaj medyka.
O, ten fraj z pomarańczowej Audisy. Śmieć.
No. O kurwa. Czekaj, tu jest żółty chyba, nie?
Zakłaki, co do bagażnika nie przytomna.
Dwóch jest, dawaj po nich. Daj.
Niech się wsiada na G. E, pojeba... Strzelaj do niej. Ład, dawaj, ładuj.
No wal ją,
Ładuj co?
Co ona znikła?
no wal,
Strzelaj do niej.
Gdzie ona jest?
No goń,
Na giełdzie.
No tepa się przecież, nie?
no potrąć ją.
Na giełdzie. Dawaj.
No trąć, kurwa.
Potrąć ją, dawaj,
Ucieka.
Babę na pasach walno, jak hajto.
Tu jest, Tu jest, tu jest, tu jest.
O kurwa, Wagosi.
Uciekajcie.
Do niego, żeby się zatrzymał.
E, Sabra, zatrzymaj się.
E, Sabra, zatrzymaj się.
Włączaj R P.
Nie, to
Włączaj R P.
Wysiadaj, celuj do niego, wysiadaj, celuj do niego.
Celuj do niego.
Co
Celujcie do cwela.
Stój, wypadł. Wysiadaj. Wysiadaj.
Stój, wypadł. Wysiadaj. Wysiadaj.
Dawaj go. Ranuj go.
No napierdalaj w niego.
Nie mam R P, bo ty mi dika oblizać, elo.
Dika to ma...
Ale obsrany był, nie?
No ładuj się do tego Poloneza, ja, ja się wpieprzę.
Dawaj, rura w niego.
Bez kitu.
Dobrze!
Uwaga, ja doprawiam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę.
Audica.
O, goni mnie, ty!
Ja ci będę pisał jak coś siadła. Daj do sabry, do sabry, do sabry.
Ej, dawajcie, jedna osoba potrzebuje, jedną osobę tutaj potrzebuję do, żeby pomaga napadać.
To ja tam jadę do ciebie.
Jedną- Dawajcie tutaj jedna osoba tylko, jedna osoba. Ale nie, tam ktoś...
Jadę, jadę.
Nie ty, bo ty potrzebujesz, bo ty jesteś sam tylko. Tam ktoś jest w aucie, chyba trzech osoby.
No to pekła guma, bo on nie jeździ autem.
Trzy osoby są w aucie.
No ta, dobra, to idę. Już
Dobra, chodźcie teraz do środka, duch idzie do środka, duch idzie do środka.
O, ale fajny.
I teraz tak, ja wam powiem, kiedy napada, idź tam, będziesz napadał na bank, idź tam, a ja, ja ci powiem, kiedy hakuj.
Dobra, ja będę patrzył stąd, jak będą jechać. Jak coś, to wam będę mówić.
Musisz,
Nawet R P nie możemy zrobić.
Dobra, to hakować mecz czy nie, bo nie wiem.
Dawaj, dawaj, no.
Jeszcze nie, dobra, chodź tutaj i odpalaj R P.
Ty, ej, pomocy, bo ja się zbugowałem. W bankomacie, chodźcie szybko.
Ja pierdolę.
Nie mogę wyjść z bankomatu. O kurwa.
I pobiegł tam do was.
Bankomat mnie wpisał.
Dostaniesz, dostaniesz siana, dostaniesz siana, jak tak zrobisz.
Porwał cię bankomat.
I będziesz w grupie.
Tutaj są i celują.
Dobra, róbcie. Róbcie napad, róbcie napad, róbcie napad.
Hakować? Dobra, hakuję.
Hakujcie. <laughs> Dobra, zaczyna się, chłopaki.
A, report poszło, no bo miły.
Ej, Idzie i też celuje.
Dobra, jeden policjant jest, kurwa, ty. Na Eza.
Na jeden policjant.
No jeden policjant jest.
Bez
Ty, faktycznie.
No, Eza.
S. Łatwo.
Ej, dobra, policja.
A to chuj, to jedziemy.
Policja, policja jest. Policja to jest. Policja, policja, nie no, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ty, ja mam uciekać?
Albo nie, nie stój, będziesz jako ten, będziesz ten.
Dobra, trzy sekundy.
Dobra, widział.
Trzy, dwa, jeden, zero.
Witam pana A nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, jeszcze raz.
A mogę go przejechać?
Dawaj do mnie do... Nie, nie, nie wychodź tędy, tył, tyłem, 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 tyłem.
Nie, nie wychodźcie, wychodźcie, nie wychodźcie. Wchodźcie.
Dobra, Ja pierdalam na tył.
Co teraz?
No, uciekajcie, no uciekaj.
Dawaj do tyłu. Dawaj do tyłu.
Uciekaj!
Pizda!
Szybko, dawaj.
No nie, nie uciekaj.
Lista!
Celuję.
Dawaj, kurwa!
Zablokowałem!
O, ulica, kurwa!
Zablokowałem im wejście. Polonezem twoim zablokowałem.
Dzieje? Gliny?
Dobra, S, uciekliśmy, czterdzieści trzy koła.
No chodźcie tutaj, chłopaki, no przyjdźcie, ja jestem tutaj. No.
I dziesięć sekund.
dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,
No,
Już, już, już!
zero. Dobra, idziemy. Teraz zakładnik tutaj zostaje.
Celuję do zakładnika przez okno. Jedziemy. Dobra, jedźcie, jedźcie, lewo, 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 no, do tyłu jedź, bo oni tam czekają.
Aha.
O nie, zwaliłeś, nie wierzę, nie, dobra, jedź.
Drom.
Stójcie, stójcie teraz, stójcie. Dobra, stójcie, stójcie. Wiecie, wiecie teraz, wjeżdża, wyjeżdżajcie teraz wszyscy, wyjeżdżajcie teraz wszyscy. <laughs> Haha, gonicie ich. O,
Pływamy za wolno, oni mają za szybko.
Dało się?
Szybko, jedźcie, jedźcie.
Tak.
Ty. Dobrze jest! Leżą!
Wjeżdżajcie w nich. Dobra, jeden, jeden, jeden radiowóz, dobra, jedź.
Gonią nas!
Jedźcie.
Ja pierdolę.
Dawaj potak, krótko z nimi.
Gdzieś on w kółko tu jeździ.
Pizdę ich wal.
Dobra, ja ci na razie powiem plan ucieczki na w razie W. Spróbuj ich tutaj zgubić gdzieś.
No, to lepiej mówcie, no.
O, ale dobrze jedziesz. Ej, zgubiliśmy. Zgubiliśmy chyba. Jedź, zapraszaj. Zgubiliśmy chyba. Jedź, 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 teraz pena, penapa, penapa teraz. Lewo, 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 lewo. Dobra, jedź, jedź do szybko prawo. Odpalaj auto.
O chuj.
Leć. Dobra, zablokuj, zablokuj.
Wyjebało mi grę. Dobra, jestem.
Komu? Ramujcie ich, ramujcie teraz.
Jeden dzik.
Wsiadaj, wsiadaj,
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj!
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Siadaj do tego
Dobra, już, rę, ręce, no daję ręce! Już! Przyjedźcie po mnie, przyjedźcie po mnie, przyjedźcie po mnie.
Uciekamy! Eee, lota!
Już, gdzie mam iść? Pod jakąś ścianę? Rozjeżdżajcie ich, rozjeżdżajcie ich wszystkich.
Kurwa, co ty próbujesz?
Rozjeżdżajcie ich, rozjeżdżajcie ich. Rozjeżdżajcie ich. pięćdziesiąt sekund.
Nie żyje.
Zakulił.
Kurwa, ten nie żyje.
Czekaj, weź ten. Kto jedzie to?
No O kurwa, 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 kurwa.
Uciekaj,
Spierdalam stąd. Uciekam stąd.
Weź mnie popchaj, weź mnie popchaj.
Duży.
Uciekam.
Rozjedź go, rozjedź go, rozjedź go, rozjedź go.
Go zapalił już. Ty, co się stało? Zobacz samochodem, co się stało.
Bagno.
Bagno w chuj, ty, wjebałem się w tekstury.
Na więzieniu zaraz. Jak przyjdziecie po mnie szybko. Szybko przy, po więzieniu, za ile będziecie? Szybko pod więzienie.
No ja już jadę.
Jak, jaka jest komenda y, y, ten, zemdlenia?
Saczku, oni będą musieli po ciebie pojechać, ja niestety nie dam rady. Ja się zgubiłem.
Mam więzie... Wiecie ile mam więzienie? Pół godziny.
Ile?
Pół godziny.
trzydzieści miesięcy.
Cały czas w tym krzaku.
I co my tam robimy? Wbijamy i co? Kraty piłujemy czy jak?
Szybko pijajcie, pijajcie, pijajcie. Jedźcie kraty, jedźcie kraty.
Ta, piłujemy kraty, dawaj, dawaj, R P odgrywamy, dawaj, dawaj.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa.
Pół godziny ten.
Jest na krzesełku, jest na krzesełku, wchodźcie do środka.
Jestem już.
Głowy nie mam nigdy.
Wchodźcie do środka.
Piłujemy kraty.
Dobra, ja jestem waszym adwokatem, kurwa, jak coś.
To jest jakaś porażka.
Halo, halo, policja, halo.
Jestem w środku, wychodzę, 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 celujcie.
Przyszli.
My tutaj wypłacić przyszliśmy.
Wychodzę. Jestem tutaj, jestem tutaj, weźcie, celujcie do niego, celujcie do niego.
Ja nie mam broni.
Szybko celujcie do niego.
Można wypłacić, yy, ten, ja adwokatem jestem kolegi. Kaucję chciałem
Celujcie, no celujcie w niego.
Jasne.
Celujcie.
Za kogo?
Celujcie w niego.
Ten, byk, Tak, nikt ma.
No celujcie w niego.
I D pięćdziesiąt
Dobra, dobra, ile tam? Dobra, chodź.
I D pięćdziesiąt dwa.
Ile ma hajsu przy sobie?
Ja Kurwa, ja mam wszystko w banku, ja mam przy sobie tylko
I D pięćdziesiąt dwa. No ile masz?
Zapraszam.
czterdzieści trzy koła.
Dobra, to kurwa nie wiem, bez organizacji. Tak. O tak, tutaj pięćdziesiąt dwa I D, no. Tak, ile tam na wypłacenie?
Ej, dawajcie.
trzysta tysięcy.
trzysta tysięcy? Dobra, to ten. Zaraz, zaraz przyjdę do bankomatu.
A mnie? A powiedzcie, a za mnie ile?
Jasne, nie ma problemu, czekam tu.
A za... Ta, za mnie dwieście pięćdziesiąt. Ja,
Koła, ile tam wpłaci się za Zbycha?
Ja mam sto siedemdziesiąt.
ja dwieście pięćdziesiąt.
Ja
A ja, mam, od, ja ci to oddam. Ej, kto da, da mnie, za, kto da za mnie? Ja mam dwieście, ja potrzebuję dwieście pięćdziesiąt.
No dobra, już mamy, to już wpłacam.
To poproszę, dam ja trzysta tysięcy.
A pięćset ma, dwieście, dwieście macie jeszcze? Ma ktoś dać dwieście?
No już.
Chłopak. To tutaj jestem w saczku.
Miłego życia na wolności.
Dobra, dziena.
A za kolegę drugiego nie chcecie?
Dawajcie za mnie.
A ja tego nie znam.
dwieście.
A ty za kaucję?
Ten niech sobie tam odpocznie, proszę pana.
Co, co, co?
Dobra, jeszcze chodź,
Dobra, wychodzimy, panowie. <laughs> Wychodzimy, panowie.
Zbychu, masz dwieście koła?
Ja pierdzielę, jaka zadyma, ty. No, ale to było dobre, to było dobre.
To mam
Ja kolegi nie znam i chuj. <laughs> Niech se odpocznie.
Ja to dostałem Z P J na jeden dzień. Przez tego.